Siemanko, siemanko, dzisiaj otworzymy sobie dwadzieścia player picków osiemdziesiąt plus, czyli dokładnie te same player picki, które otwieraliśmy tydzień temu. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. Wtedy robiłem ich trzydzieści i trafiliśmy bodajże dwa walkouty i do tego jeszcze Rodrigo osiemdziesiąt pięć, którego akurat mam cały czas w składzie i świetnie się chłopak spisuje. Tak wygląda mój składzik aktualnie, także jak widzicie, przydałoby się na pewno wzmocnienia tutaj w obronie. Może akurat ten skrzydłowy też jakby jakiś wpadł lepszy, czy na, na przykład pomocnik, aczkolwiek ten Illarramendi, którego wziąłem za, za e, zadania sezonowe, e, no to akurat mi się fajnie zgrywa. Nie dość, że z Messim, to jeszcze, to jeszcze fajnie pomaga w defensywie, także, także jest ok. E, Alaba jest kupiony, także jak trafimy duplikat, też będę, e, też będę zadowolony. Mam oczywiście więcej paczek, bo dzisiaj akurat są do odebrania, do odebrania są również nagrody za, za Rivalsy, aczkolwiek jeszcze ich nie odbierałem. Mam tutaj rangę, rangę szóstą, ale odbierzemy sobie te nagrody dopiero jutro na streamie, tak samo jak nagrodę za, za awans do ligi weekendowej. Eliminację skończyłem wczoraj. Także słuchajcie, lecimy. Mamy dzisiaj dwadzieścia player picków. Zaczynamy od pierwszego. Miejmy nadzieję, że chociaż jeden bądź dwa walkouty wlecą. Mamy tutaj Nigerię, P S, A C Milan. Któż to taki? Czy to jakaś... A nie, czy Kuwezy? Dobra, okej. Już prawie zapomniałem, że on istnieje. Nawet fajna karta. Jak dostanie jakiegoś informa albo, albo jakąś kartę specjalną, to na pewno będzie, będzie fajny rzeźnik. Aczkolwiek u mnie do składu kompletnie się e, nie wpasuje, ponieważ no, w moim składzie raczej tutaj Liga Hiszpańska króluje, M L S bądź Liga Kobieca. Mamy tutaj Hiszpanię, prawy pomocnik. Aha, to jest jakiś z Ligi Hiszpańskiej, Rayo Vallecano bodajże. Isi Palazon. No, osiemdziesiąt dwa, także no, <laughs> troszeczkę wyżej niż ten po pierwszy, pierwszy, czyli osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa na razie. Także dwie paczki za nami i zobaczymy, co dalej. Trzecia paczuszka, osiemdziesiąt plus. Co tym razem? Jest Brazylia, napastnik. Tottenham, czyli to będzie Richarlison. No to akurat chyba karta osiemdziesiąt, jeśli dobrze, dobrze kojarzę, tak jest. No Richarlison tutaj akurat <laughs> raczej do, do S B C się jedynie nadaje, do jakiejś rozbudowy. Także jak na razie trzy karty, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa. No i zobaczymy, czy będzie karta osiemdziesiąt trzy przynajmniej. Francja, S O, Liverpool. To będzie chyba Konate, tak? Konate, osiemdziesiąt jeden. No kurczę, przez chwilę myślałem, że może będzie Rafael Varane. Oczywiście od razu by trafił do mojego składu. Zwłaszcza, że mam Alissona na bramce też. To, to by się fajnie tutaj wszystko zgrało. No i nic, lecimy. Piąta paczuszka. Tym razem znowu Francja, prawy pomocnik.
Paris F C, czyli to będzie jakaś piłkarka, tak? To jest pani Mateo. osiemdziesiąt cztery. No dobra, okej, już jest troszeczkę lepiej. osiemdziesiąt cztery overalla. Na razie najwyżej oceniona karta z tych, które trafiliśmy. No niestety musimy ją usunąć, bo już jest w duplikacie. I lecimy dalej, słuchajcie. Kolejna paczuszka osiemdziesiąt plus. To będzie już szósta. Hiszpania. S O. Co tym razem? Ra-, e, Real Sociedad. I to będzie chyba nick specjalny. Zubeldia. osiemdziesiąt. No to kurczę. Akurat minimalna ocena, jaką, jaką można było trafić. E, cały czas czekamy na jakąś pierwszą kartę osiemdziesiąt pięć lub wyżej. Najlepiej jakby był jakiś walkout. Lecimy dalej. Co tym razem? Szwecja. L P. Czy to jest jakaś karta specjalna? Czy mi się wydaje? Tak jest, to jest Inform Carlson osiemdziesiąt jeden. No dobra, słuchajcie, informy akurat, e, spoko, nigdy ich za dużo w klubie. E, może się przydać do jakiegoś kolejnego S B C. Ogólnie polecam wam zrobić tego Kobela osiemdziesiąt siedem. Skład wystarczy osiemdziesiąt trzy władować i właśnie jednego informa, także jak macie jakieś niepotrzebne osiemdziesiątki trójki, to spokojnie możecie, możecie go zrobić. Macie wtedy darmową kartę osiemdziesiąt siedem, a wiadomo, foderek jest teraz bardzo drogi, a my tu trafiamy Edina Dzeko osiemdziesiąt trzy. Cały czas gdzieś tam br-, e, kręcimy się wokół osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, ale cały czas czekamy na jakąś, e, wyżej ocenioną kartę. Co tym razem? Znowu Hiszpania, znowu L O. Znaczy znowu, po prostu. To będzie chyba Alex Moreno, tak? Czy jak on tam ma? Tak jest, Alex Moreno, osiemdziesiąt overalla. Znowu, niżej się nie dało, słuchajcie, niżej się nie dało. No jak na razie, powiem wam szczerze, tego informa tylko trafiliśmy, e, i to tak na razie najlepsza, e, karta z tych wszystkich. Co tym razem? Anglia, L O, Luke Shaw z Manchester United. Ile on ma teraz overalla? Bo już... A nie, to nie jest Luke Shaw nawet. <laughs> To jest pani Blundell. Jakiś troll z Manchesteru nam się tutaj pokazał. <clears throat> No trudno. Znowu karta osiemdziesiąt trzy. Cały czas czekamy na jakiś pierwszy walkout. Słuchajcie, no taka paczka w tej chwili kosztuje jakieś trzy koła. Także przepalamy z każdą paczką trzy koła. Znowu Anglia, znowu L O, znowu Manchester United. Czy to znowu ta sama pani? Nie, tym <laughs> razem Luke Shaw. <laughs> No dobra, chcieliśmy Shawa, to mamy go w końcu. W końcu wleciał, w duplikacie nawet. Ale jest wymienny. Dobra, to przynajmniej tysiąc dwieście. Zresztą nie wiem, tysiąc chyba kosztuje taka karta osiemdziesiąt trzy teraz, także niedużo, bo niedużo, ale zawsze grosik do grosza, zbierze się kokosza. Jest znowu Hiszpania, S P O tym razem. R B Leipzig, to jest Dani Olmo, jeśli dobrze kojarzę. Ile ma teraz overalla? osiemdziesiąt trzy. No dobra, Dani Olmo No ale nie chodzi nam o kartę osiemdziesiąt trzy, tych to ja mam pod dostatkiem, pewnie jak każdy z was w klubie. Nie chodzi nam o takie karty, chodzi nam o karty, może gdzieś tutaj z końcowej części e, mm, tutaj otworzymy. Tu jest Dania, S O, kto tym razem? F C Barcelona to Christensen pewnie. Aczkolwiek on ma bardzo nisko, osiemdziesiąt trzy też, no. <laughs> Także bez szału, bez szału. Z Barcelony przydałby się albo Koundé, albo Araujo. Taki obrońca właśnie z Ligi Hiszpańskiej, no przydałby mi się do składu. Bym z chęcią wy-, wymienił jednego z tych obrońców, których mam, tego Gabriela Paulista najchętniej. Holandia, napastnik, Everton. No to kompletnie nie wiem, kto to będzie. A, Danjuma, no tak, faktycznie. Danjuma. Zapomniałem, że on jest napastnikiem. Zawsze mi się kojarzył z lewym, z lewym pomocnikiem, a on jest <laughs> teraz na napadzie w tej Fifie, także w ogóle praktycznie nie gram ligą angielską, także też nie wszystkie karty jeszcze z głowy jestem w stanie przewidzieć. Lecimy dalej. Znowu Hiszpania. Tym razem L O. Aston Villa. Znowu Alex Moreno. Już chyba go trafiliśmy dzisiaj. Tak mi się wydaje. Czyli to będzie duplikat niewymienny. Usuwamy go. Słuchajcie, idą te paczki, idą, a jeszcze ani jednego walkoutu nie trafiliśmy. Coś, coś jakoś słabo wyglądają te, te piki jak dotąd. Zobaczmy teraz. Znowu Bośnia, znowu napastnik, znowu Edin Dzeko. Nie, Fenerbahce. Nie, to Edin Dzeko, dokładnie. Czyli drugi raz Edin Dzeko, drugi raz Alex Moreno, e, Luke Shaw z, ze swoim <laughs> trollem. I tak naprawdę ile nam zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, pięć, cztery te paczki zostały, słuchajcie. Ani jednego walkoutu nie trafiliśmy. Lecimy. Francja. S P D. Real. To będzie Tchouaméni? Czy Camavinga? Camavinga, osiemdziesiąt dwa. No Camavinga okej, spoko. Fajny, fajny pomocnik, aczkolwiek no mam już y, troszeczkę lepszych. I raczej nie zawita do mojego składu. Mm, aczkolwiek jak dostanie jakiegoś informa albo kartę specjalną, to będzie na pewno rzeźnikiem. Trzy ostatnie paczki osiemdziesiąt plus. Anglia. Bramkarz. Everton. Czy to będzie Pickford? Czy to... Pickford, tak? Tak, Jordan Pickford. On podobno jest nawet dobry w tej grze yy, i nawet coś kosztuje, z tego co pamiętam. Tak, to nie, nie chodzi po Quixel, tylko gdzieś tam ponad tysiąc, tysiąc monet. No ale no nie chodzi nam o bramkarza, słuchajcie, dwie ostatnie paczki zostały. Mam nadzieję, że w którejś z nich będzie, będzie jakiś walkout przynajmniej. Tu mamy Meksyk, S P D, Everton. To będzie ten Alvarez, tak? Czy jak on tam ma? Alvarez, osiemdziesiąt jeden. Słuchajcie, ostatnia paczka nam została. Alvarez jest duplikatem, wymiennym przynajmniej, to jeszcze pół biedy. No i ostatnie, ostatnia paczka, czy to w ogóle da się odratować jeszcze ten, ten pack opening? Zobaczmy. Ostatnia karta. Macedonia, S P O, <laughs> Levante.
No nie wierzę. I to jeszcze jakaś pani. Andonowa. Andonowa osiemdziesiąt jeden. No słuchajcie, totalnie, totalnie, e, totalnie nie oddało z tych, e, z tych pików. E, także może otwórzmy jeszcze jedną paczkę tak na koniec, słuchajcie, bo nie możemy zakończyć w taki sposób. Otwórzmy może tą złotą paczkę piłkarską Prime. Tutaj mamy przynajmniej gwarancję osiemdziesiąt dwa plus. No i zobaczmy, na koniec, może tutaj odda. Niemcy, S P D. Czy to będzie Kimmich? Nie. Jak zwykle, jak zwykle. <laughs> Jak zwykle Andrich osiemdziesiąt dwa, czyli taką mieliśmy e, minimalną ocenę i taką dostaliśmy, także słuchajcie, dzisiejszy pack opening to jest e, po prostu jedna wielka porażka. E, no słuchajcie, no gdybym wiedział, że tak będzie, to na pewno bym tego nie robił, ale dla dobra, dla filmiku, dla chęci stestowania tych pików, dzisiaj mamy czwartek, czyli też nagrody za Rivalsy są odbierane, może dlatego dzisiaj tak troszeczkę gorzej to wyglądało. No ale słuchajcie, jutro zapraszam na live'a około piętnastej, piętnastej trzydzieści mniej więcej będzie zapowiedź na, na YouTubie. Otworzymy sobie więcej paczek, no i oczywiście nagrody za Rivalsy. Jak widzicie, dzisiaj chyba nie opłaca się za dużo tych paczek otwierać, także otworzę je jutro w piątek na live'ie około piętnastej. Także dzięki za oglądanie, do zobaczyska. Na razie, cześć!